10 maja, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Jana. Wy też świadczcie. Jakie jest moje świadectwo o Jezusie? Nie o Bogu, bo to za mało. Nie o dekalogu, bo to też za mało, lecz o Jezusie. Liczy się świadectwo wierności prawdzie, nawet w obliczu cierpienia za nią. W świecie, który jest światem dezinformacji, kłamstwa, manipulacji, potrzebne jest świadectwo prawdomówności. Do składania takiego świadectwa niezawodna jest mądrość i odwaga. Na ile jestem odważny, aby wyjść przed tłum, przed szereg i opowiedzieć się za prawdą, za Jezusem. Aby nie lękać się powiedzieć, że On jest moim Panem, On jest moją drogą, On jest moim życiem, moim pasterzem. Zobacz, jak często boimy się, wstydzimy, lękamy przyznać się, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że chodzimy do kościoła, że się modlimy. Gdzieś chowamy głowę, schylamy się i nie chcemy się przyznać. A nawet wtedy, kiedy gdzieś ktoś mówi jakiś kawał ośmieszający moją wiarę, Kościół, to próbuję uśmiechać się, żeby nie być wyróżnionym, żeby nie być innym. Dla Chrystusa warto być innym, bo jeśli jesteś innym, to znaczy jesteś oryginalny, nie idziesz za tłumem, bo twoim przewodnikiem jest ten, kto ci pokazuje, jak pięknie i prawdziwie żyć. Bądźmy świadkami Chrystusa, bądźmy świadkami Jego miłości. Ukazujmy to każdego dnia naszym życiem.